piątego grudnia, niedziela, analiza weekendowa spółek z indeksu WIG dwadzieścia. Znowu powtórzę, jedziemy według kolejności alfabetycznej, jaki jest udział poszczególnych spółek i ich znaczenia w indeksie, każdy może sobie sprawdzić. Allegro. Na Allegro mamy do czynienia z, no z czym? No właśnie, no moim zdaniem, ja wiem, że to wygląda źle i, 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 i powiedzmy sobie szczerze, no nie wiemy, dokąd to zajdzie, ale tu już jest naprawdę według mnie koniec. No pasuje do tego pewien, pewna kwestia. Pomijam <clears throat> układ tego klina, który tutaj został jak gdyby wybity dołem, bo to powiem szczerze, że wystarczyło posłuchać, nawet na naszym blogu poczytać, w moment, kiedy, kiedy tutaj odbijaliśmy od tego, ja w zeszłym tygodniu powiedziałem, że ta świeca, no, mimo że ma ten cień, ona raczej chciałaby jednak dalsze jeszcze spadanie. Natomiast no, masa było nawet u nas, tylko na blogu u nas była masa e, właśnie wypowiedzi na temat Allegro, że do dokupowania, do kupowania, do kupowania. Oczywiście na dzień dzisiejszy podobno już nikt tego nie ma, już wszyscy zdążyli sprzedać, zarobić pewno i wszystko tak dalej, ale to nie o to tu chodzi, tylko chodzi o sam fakt. I to było mocno raczej do, w tym momencie do przewidzenia, że jednak będziemy tutaj wybijali dołem tą, tą, tą strefę, tą linię tego, tego jak gdyby dolnego ograniczenia ewentualnego klina. A dlaczego mówię, że tutaj gdzieś jest najprawdopodobniej koniec? No, no bo, bo wygląda mi na to, w każdym razie ja tak przyjmuję, że <coughs> mimo wszystko pierwsza, druga i tu jest pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta jako trzecia, tu czwarta pędząca jako czwarta, czyli odpowiednik tej drugiej jest w postaci tu pędzącej i dlatego tu jest jeszcze piąta fala. Teraz dokąd ona zajdzie? Jak widzimy, jedyne co nas może wystra-, na co możemy zwrócić uwagę, to geometria, zniesienie zewnętrzne, projekcje cenowe. No po tej największej tutaj ostatniej korekcie, gdybyśmy ją zniesienie zewnętrzne, to widzimy na około trzydzieści dwa trzydzieści trzy złote jest, jest jakaś linia. Nie wiemy, nie wiemy. Spójrzmy zatem może na wykres dzienny. Na wykresie dziennym, gdybyśmy uznali, że mamy tu pędzącą, no to też mamy tutaj jakąś chyba pierwszą, drugą, tu jesteśmy teraz w trzeciej, chyba że tu będzie jakiś klin, no to wtedy no też by była, tylko że tu by było wtedy bardziej pozytywne w tym sensie, że tutaj mogłaby się już trzecia kończyć, teraz znowu jakaś podbitka w ramach czwartej w klinie, jeszcze jedna w ramach piątej, ale moim zdaniem to jest i, i tutaj na pewno inwestorzy długoterminowi no mają, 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 mają dobre miejsca do, do naprawdę zastanowienia się i, i, i jakiś, jakiś już naprawdę pierwszych pakietów zakupowych, bo, bo no myślę, że to jest dla, dla inwestorów długoterminowych to jest teraz moim zdaniem techniczny taki, no bym powiedział, no nie, może <laughs> przesadzę z określeniem rarytas, ale coś takiego. Spójrzmy na jeszcze jeden element. Zobaczmy.
Zobaczmy tutaj te dwa słupki duże obrotów tu. I teraz na tym dołku mamy po biciu wszystko mniejsze, tak? Wszystko mniejsze, ale skumulowany wolumen. Zobaczmy, jaki tu, tu, tu wyraźnie widać, że tu jest, coś się dzieje. No to wiecie, no ja zawsze wychodzę z założenia, to co, ten lepiej poinformowany, aha, wiemy, że tak jest, tu nie sprzedawał, tylko tu sprzedaje? No mało prawdopodobne, no tu raczej kupowane jest ten, to Allegro tutaj najprawdopodobniej skupowane, bo skupić duże ilości spółki na dłuższy okres czasu, no to nie jest tak hop siup, żeby nie spowodować jakichś tam mocniejszych wzrostów. To nie można ładować jak w beczkę, bo, bo, bo od razu by był, poszła rura do góry i czemu taki inwestor miałby duży kupować, nie wiem, o dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent drożej, tak? Jak może cały czas, że tak powiem, jechać. I tutaj ten spadek jak najbardziej, on ma jeszcze perspektywę jakąś, ale w tym średnim terminie uważam, że tu są gdzieś te rejony tego dołka i naprawdę dla długoterminowych inwestycji jest chyba coś na rzeczy, żeby pokłonić się nad tym. C D Projekt, no niestety znowu druga kolejna świeca. Tu jesteśmy w takim, no, no, no mamy, no mamy konsolidację, no i, i trudno, no i, i znowu te świece dwie ostatnie wskazują, że tak jakby rynek miał tutaj, cena C D E miała spadać dalej i, i, i nie ma nic przeciw, nie ma, nie ma nic na plus. Natomiast jeżeli znowu spojrzymy od strony, od strony tej, tej takiej dziennej, no to widzimy, że mamy tutaj same jakieś trójki. Same jakieś trójki, tu nie ma impulsu, tu jest jeden wielki myszmasz. Tu cały czas broni nas ta strefa. Jak widzimy, cały czas broni nas ta strefa. I, i, i powiedzmy sobie szczerze, no znowu, jeżeli udałoby się teraz tu e, wyjść, wybić tego pinbara, jakaś szansa jest, ale znowu nie, nie, nie taka jednoznaczna, ponieważ ten dołek tu jest niżej, wyżej. Bo gdyby tutaj zeszli niżej, to wtedy wybicie tego miałoby już taki większy sens. Natomiast tu samo wybicie tej świecy, to chociażby tutaj wewnętrzna strefa mogłaby, że tak powiem, zadziałać. Więc widzimy, że to nie jest, a technicznie tak naprawdę to dopiero wybicie tutaj potencjału, po-, poziomu około sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych byłoby jakimś takim wskazaniem na dalszy ruch, na atak tutaj tych dwóch szczytów, no bo gdyby udało się je wybić, to przypuszczam, że nastąpiłoby przyspieszenie, był, jeżeli to by było silne, znaczy myślę, że mogłoby to być silne wybicie, a skoro tak, no to byśmy mieli tam potem potencjał do dwustu czterdziestu, a tak naprawdę no to mamy jakieś układy trójkowe i powiem szczerze, że tu również patrząc na ten, na ten wykres od strony takiej dziennej, bliżej, bliżej jak gdyby większa, większe prawdopodobieństwo zejścia na dół e, niż, niż pójścia do góry. No tutaj by musiało się coś jeszcze zadziać. Dino to odpuszczam, sorry, odpuszczam Dino, bo no, jestem chory, jak widzę tą spółkę teraz, w tej chwili tam się nic nie, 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 interesliwego nie dzieje. K G H M.
Na K G H M-ie, no, no co możemy powiedzieć? No mamy tutaj zatrzymanie gdzieś tak w tych rejonach, bo tu strefa, tu, tu te, te, ta, ta konsolidacja na poziomie tuż poniżej stu czterdziestu złotych. Natomiast tu niżej znowu silna strefa tego, tych szczytów, tak, tam około sto trzydzieści złotych. No i te bliskości strefy widzą tu na razie wywołały jakiś wzrost, ale mamy to, co na indeksie, czyli mamy ten górny cień, właściwie tutaj opór nie został w tym momencie pokonany, mamy większy obrót niż na tym spadku, to wszystko tak jakby się skłaniało ku temu, aby pójść w dół. I znowu zobaczmy, mamy w dużym układzie, mamy jeden do jeden i tu w tym małym też możemy mówić o jakimś takim jeden do jeden, więc też to przemawia za tym, żebyśmy mieli to zejście nawet do około stu dwudziestu złotych. No, tak to wygląda, jeśli spojrzeć na wykres w tym tygodniowy. Natomiast tu o, widzimy na, na wykresie dziennym, no mamy tu dojście, prawda, jest ta formacja gwiazdy porannej, e, czyli, czyli no mamy jakiś układ, tak jak na indeksie i też tu bliżej jest nam do jego retestu, wybicia w dół niż do, do, do pójścia do góry i dlatego też trzeba się wstrzymać z czymkolwiek, bo na tę chwilę widzimy w tym dużym jeden do jeden i tutaj w tym małym jeden do jeden, czyli jeszcze jakieś zejście w dół jest bardzo, bardzo prawdopodobne. Kolejna spółka P K O. No tutaj co? Mamy dojście do strefy, e, mamy próbę podniesienia, mamy górny cień i jedynym plusem jest, że nie mamy większych obrotów aniżeli na tej czarnej świecy. Czyli tu jak gdyby pozostaje e, taki, taka szansa na to, że może gdyby teraz następna świeca była biała w następnym tygodniu, na najlepiej jeszcze na nieco mniejszym obrocie niż tutaj, no to mielibyśmy taką autentyczną gwiazdę poranną, układ gwiazdy porannej, bo to jest dopiero po trzech świecach. A tak to niestety tu narastające świece, próba wyjścia nad strefę nieudana. No, no trudno jest tutaj powiedzieć, że, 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 że tutaj ta, ta, ta ostatni, ten ostatni tydzień mówi coś nam o, o, o odwróceniu tej tendencji spadkowej. Wręcz przeciwnie, górny cień, e, blokada, czyli blokada na strefie oporu, e, no to jednak kontynuacja. Dopiero ewentualnie teraz właśnie biała świeca, wybicie szczytu tego, to by była jakaś zmiana spojrzenia na spółkę P K O S A. Natomiast jeżeli spojrzymy w tym y, krótkim terminie, znaczy dziennym, no to widzimy, że cały czas powtórzę, tu lepiej widać, że po tej największej korekcie mieliśmy pierwszą, drugą, jak gdyby trzecią. Powiedzmy sobie, nie było tu pełnego impulsu do góry, więc na razie ten impuls ostatni zaczął się tutaj na poziomie dziewięćdziesięciu siedmiu. Na razie wszystko traktujemy jako korektę, ale znowu, żebyśmy zobaczyli to na wykresie dziennym. Strefa wsparcia przebita luką, retest od dołu i odchodzenie. To wszystko pokazuje raczej w tym kierunku, że chcemy zejść niżej.
Tutaj widzimy, że to pierwsze dojście było do sześćdziesiąt jeden przecinek osiem, to tu można sobie, że tak powiem, dołożyć jeszcze zniesienie siedemdziesiąt osiem przecinek sześć. Jak widzimy, pokrywa się mniej więcej tutaj z tą strefą, która, która tutaj jest. No gdybyśmy chcieli tutaj tą całą konsolidację objąć, a nie tylko ten szczyt, tylko ta konsolidacja, to widzimy, to się pokrywa i tu zejście do tych rejonów sto sześć złotych jest jak najbardziej e, możliwe. Kolejna spółka P K N Orlen. Na P K N-ie mamy, mamy fajną świecę, powiedzmy taką pinbarową, no ale trzeba sobie powiedzieć jasno, tu jest minimalny, bo minimalny, ale czarny korpus, tak? A dopóki jest czarny korpus, to jak gdyby no, siła takiego dolnego cienia jest mniejsza w tym momencie, ale oczywiście jest odbicie tutaj odważnej strefy wsparcia, no więc może coś się, może coś się zadziać. Spójrzmy zatem, jak to wygląda na wykresie dziennym. No i na wykresie dziennym widzimy ta korekta, zobaczmy, ta kore-, tutaj korekta i teraz do góry, no tu za cara nie ma impulsu. Tu jest układ korekty z pędzącą. Może nie po środku, ale nazwijmy to w tym etapie, tak? Tu jest bliżej tego, tu mamy krótsze, tu mamy dłuższe, ale tu jest układ trójkowy, czyli no mimo wszystko wygląda, że to całe jest jedną większą korektą. I teraz jeżeli przyjrzymy się dokładniej, no to mamy albo pierwszą, drugą i teraz pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, to jest koniec trzeciej, czwarta i jeszcze jedno zejście jako piąta. Albo no jest tutaj pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta. Mogło się skończyć, mogło się skończyć, ale tak jak powiedziałem, wykres jest, ten pin bar ma korpus czarny i to jest za mało. W ujęciu dziennym mamy tutaj gwiazdę poranną, mamy tą gwiazdę poranną i w związku z tym no, musi nastąpić potwierdzenie. Piątek, próba potwierdzenia tej skończyła się porażką tu na strefie oporu. Tu na strefie oporu, czyli na razie nie ma tego potwierdzenia, na razie jest zagrożenie cały czas pójścia do dołu. Ale chciałbym zwrócić właśnie na to uwagę, że po tych rozbiciu wydaje się, że tu mamy do czynienia z jakimś układem, z układem korekty takiej, no bym powiedział, jeszcze szansa na pędzącą, nie jeden do jeden, bo jest wybita, a być może korekty no, nieregularnej, tak, czyli nawet z wybiciem tego dołka. Ale tak to wygląda, tu nie ma impulsu. Kolejne P K O B P. No na P K O B P wszystko ładnie, mamy yy, objęcie, super. Jedyne co to oczywiście pozostawia sobie do życzenia, to to jest po wybiciu zakresu overbalance i strefy e, oporu, wsparcia, przepraszam. Teraz jest jak gdyby retest tej strefy wsparcia, no i ten dużo większy obrót. Tego, powtórzę, nie lubię. Na obroty jak ma rosnąć, powinny być na czarnych, a nie na białych. I to jest moim zdaniem pewnego rodzaju zagrożenie, do, żeby jak gdyby dostało potwierdzenie. No ale jakby nie patrzeć, jest jakiś układ formacji, no należałoby to potwierdzić. W związku z tym zobaczmy, jak to wygląda na dziennym. No i na dziennym tu jest no, sytuacja, powiedzmy, tego typu, że po tej ostatniej korekcie, cały, po tym ostatnim ruchu do góry, cały czas jesteśmy tylko i wyłącznie w korekcie. Tu jest bardzo silne wsparcie, które zatrzymało, utworzyło gwiazdę poranną. Ta gwiazda poranna została potwierdzona, tak? I patrząc na szczyt tej piątkowej świecy, został nawet osiągnięty poziom powyżej ostatniego potwierdzonego szczytu. A więc jak najbardziej możemy mieć zejście, ale tu jest największe prawdopodobieństwo, znaczy największe, tu jest największa szansa na to, że z tych wszystkich spółek, które omawiamy, tu jest czytelna, że tu jest możliwość, że to będzie, nawet jeżeli pójdzie ruch w dół, to to będzie ruch korekcyjny. Tak nie musi być, ale jest tutaj na to, że tak powiem, e, taka, taka szansa. Tu w związku z tym, jeśli chodzi o P K O B P, to jeżeli teraz nie wybijemy tych dołków, czyli zrobimy ewentualnie jakąś korektę i zawrócimy, to wybicie tego szczytu będzie naprawdę fajnym sygnałem, już takim swingowym sygnałem kupna. Natomiast no, jeżeli wybijemy ten poziom, to otrzymamy głowę z ramionami. No, zasięg tej głowy to jest około ośmiu, nawet dziewięciu złotych. Jeżeli uznamy, że jesteś, ta, ta linia szyi jest gdzieś na poziomie tam około czterdziestu jeden, no to jesteśmy na poziomie trzydziestu trzech, czyli widzimy tutaj ta strefa, ta strefa tutaj wsparcia. Tak? No jest to, jest to niestety możliwe, a dojście tu znowu już jest wybiciem ostatniego potwierdzonego dołka w tym całym ruchu swingowym. Więc największe szanse na to, że jest tutaj plus, możliwość ruchu do góry, ale oczywiście teraz musiałaby być jakaś korekta, która nie wybije nam tutaj tego dołu. No i na koniec P Z U. Tu również mamy jakieś zachowanie na strefie, objęcie, coś w układzie objęcie po ruchu A B C i, i tutaj znowu to, co no nie lubię, ten obrót większy na tej wzrostowej niż na tej spadkowej. Zatem spójrzmy na wykres dzienny. No i na wykresie dziennym co możemy dostrzec? Że pięć, trzy, pięć. Tu jest pełna piątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. I teraz tu mamy już ruch, który wybił nam ostatni potwierdzony szczyt. Dochodzimy do strefy. Jest w piątek ten obraz jak gdyby podażowy, ponieważ no, jest bliskość tutaj dość istotnej strefy oporu, bo widzimy, jak ona działa tutaj cena na cenę, więc w związku z tym jest cofnięcie, ale znowu też tu jesteśmy powyżej tego dołka, więc co najmniej, tak? Co najmniej powinniśmy się spodziewać, że tak, na przykład jeszcze jakiś układ dalszych korektek, ale nie wybijający dołka. A jeżeli wybije dołek, to scenariusz do kasacji, no i teoretycznie, jeżeli będzie nastąpił gwałtowne wybicie pokonujące tą strefę, no to powinniśmy lecieć do poziomów około dwadzieścia dziewięć. Ale na tą chwilę, jeżeli nie będzie wybicia dołka, tylko ewentualnie przedłużenie korekty, wybicie tego tutaj piątkowego otwarcia, tutaj tych maksów powinno być e, równoznaczne z sygnałem takim swingowym i oczywiście znowu będziemy mieli zagwozdkę, co się zadzieje ewentualnie, jeżeli pójdziemy do góry, gdzieś tutaj w tych rejonach, tak, na równości ewentualnie tych korekt. Bo tu mamy jak najbardziej w tej chwili A, B, C podręcznikowe i może i swing, ale równie dobrze może być pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Także tu się może to rozwinąć, ale tak jak mówię, pierwszym pozytywnym sygnałem będzie, jeżeli wybijemy teraz te maksy czwartkowo-piątkowe. No i najlepiej oczywiście również tą strefę tutaj oporu. To będzie moim zdaniem sygnał swingowy i można grać na nowy szczyt. A zachować ostrożność w rejonie powiedzmy tutaj tych trzydzieści dziewięć, czterdzieści, niepełne czterdzieści jeden. I tak to wygląda, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.